Na przykład jak nie możesz kontestować midwave'a, bo mega przegrywasz, to czasami się zdarza, że poprawnym zagraniem jest próbować wejść na ważny objective od side'a, po prostu od początku od side'a próbować wchodzić, ale robisz to no, ze smutkiem na twarzy, bo musisz, a nie, że to jest zwykłe makro. Makro, nieważne jaka sekwencja makro nie jest przyjęta, nie gra się ze skipnięciem midwave'a. Midwave jest tak naprawdę w sumie, nie można powiedzieć, że jest najważniejszym obiektywem w grze, bo to jest, no to nie jest prawda do końca, ale jest obiektywem, który bierze udział w każdym zagraniu makro. Masz makro, gdzie pomijasz jeden side, masz makro, gdzie tradujesz drake'i za barony i tak dalej, nie? Że crossmapujesz sobie, ale nie pomijasz midwave'ów. W żadnej sekwencji makro normalnie pomijasz midwave'ów.
Czy jest to trochę tak, że jeśli założę sobie czyste gacie na randkę, to jest większa szansa na nie?
Jezu, znowu porównanie, a nie możesz po prostu zrozumieć, co powiedziałem bez tego zmysłowego porównania o gaciach i tak dalej?
Nie. <laughs> Nie, ja rozumiem, po prostu setupuję coś, przygotowuję sobie coś, z czego możemy tylko skorzystać. No, ja rozumiem wszystko.
Nie skipujesz midwave'ów. To jest przykra konieczność, jeśli skipujesz midwave'a, a nie, że to jest dobre.
Będę pamiętał.
Nie jest to dobre. Okej. Powiedziałbym, że tyle. Niech będzie, że tyle. Nie można hitować, więc ogólnie musisz wygrać naraz.
Wiesz, co ci powiem? Jesteś trochę magikiem, bo nie spodziewałem się, że tyle zrozumiem.
Nie wydaje mi się raczej.
Ja bym chciał jeszcze jedną sesję i podszkolić się w tym, co robię. Szczerze, bo jestem w stanie ogarnąć slow push, off team, tego skip.
Fajnie, jakbyś nie skipował midwave'ów, otwierał mapę też od strony mida częściej.
Nie, nie skip. Ja sobie zapisałem rzeczy, na których się mogę skupić i wiem, że na pewno je poprawię. Jest tak: usuń midwave, nie skipuj, off team, slow push, shiftowanie i otwierasz od mida do side'a. Te rzeczy na pewno jestem w stanie.
No shift jest sytuacyjny, nie? To nie jest tak, że często shiftujesz, to czasami shiftujesz, czasami nie, ale no okej, w porządku. No to zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ja w każdym razie mnie już gardło napieprza, bo ja jestem po chorobie, więc ja dzisiaj już nie zrobię ci drugiej gry.
Nie ma problemu. Ja i tak.
Zresztą z tej wyciągnęliśmy dużo. Ja ci powiedziałem, że nieważne, jaką grę weźmiesz, wyciągniesz z niej dużo, a to dlatego, że ty jesteś na tyle na słabym poziomie, że zawsze znajdziemy jakieś rzeczy do poprawy, po prostu zawsze z każdej jednej gry. Ja widzę to, ja ci też połowy rzeczy nie powiedziałem, ja ci wybierałem łatwiejsze rzeczy. Po prostu. Ja ci nie powiedziałem połowy rzeczy tak naprawdę. No dobra, jakieś jeszcze pytania na koniec? Czy kończymy?
Kurde, no bardzo fajnie było, że tak powiem. Podobała mi się dzisiejsza sesja. Coś, na co ja bym nawet nie zwrócił uwagę, możesz zrobić monolog 15-minutowy. To znaczy, że ale mi się to bardzo podoba, bo wyobraź sobie, że ja bym teraz chciał przeanalizować swoją gierkę, się na nią gapię i bym nawet nie wpadł na coś takiego.
No takie zboczenie zawodowe, no.
Więc w teorii po co ja mam analizować swoje gry, jak sam nie zrozumiem, może coś tam zobaczę, kiedy na przykład, no wow, no dużo wyciągasz z takich rzeczy, które no, większość ludzi nawet nie zwróci uwagi albo nawet o tym nie pomyśli.
Znaczy, wiesz co, coaching to jest typowa fanaberia wymiany pieniędzy na czas zazwyczaj, jak kupuje ktoś coaching, nie? Znaczy ty nie kupiłeś, my robimy content, ale tak ogólnie To jest typowe, możesz do tego dojść samemu, bo to jest logiczne, co ja mówię i to nie jest jakaś wiedza ukryta, tajemna.
Wiesz co, nie jestem jakimś najbystrzejszym człowiekiem, wiesz?
Mówię, dobra, nie katuj siebie, już naprawdę wystarczy, ale
Nie katuję się, ale realia są takie, że jakbym był utalentowany, bystry i byłbym smart i poświęciłem tej grze 25 tysięcy godzin, powinienem mieć rank 20, no. Taka jest prawda.
zdajesz sobie sprawę, że jest masa ludzi, którzy poświęciła tyle samo czasu i jest jeszcze niżej od ciebie i nie jest tak, że każdy może mieć rank 20. Jakby to katowanie siebie też jest takie niesympatyczne, bo ja na tyle sam siebie lubię, że mi aż źle słuchać, jak ludzie siebie tak katują, samo katują. To znaczy, że ja nie czuję żadnej potrzeby, żeby ludzie siebie obrażali. Ja bym wolał, żeby ludzie sami siebie lubili. Wtedy by też nie siali zgorzknienia na lewo i prawo, nie? Bo jak ktoś sieje zgorzknienie takie, że wyzywa innych ludzi, to prawdopodobnie też ma jakiś problem wewnętrzny. Bo jakiś taki zdrowy, spokojny, szczęśliwy człowiek nie ma potrzeby, żeby flamić innych ludzi, więc to też wynika jakoś z problemów wewnętrznych, więc ja bym wolał, żeby ludzie siebie lubili, aż źle się słucha, jak ludzie o sobie źle mówią.
Rozumiem. Powiem ci, jesteś sympatycznie się z tobą siedzi. Czy ten odcinek będzie na YouTubie w ogóle?
No, postaram się, nie? Jakoś to zmontować troszkę.
Proszę zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Tak czy siak dziękuję. Napiszę w sobotę za tydzień. A jak mogę teraz poćwiczyć chociaż te 5 rzeczy, których się dowiedziałem?
No, jakoś tak, no. No powinieneś grać i o tym myśleć po prostu.
Myśleć o tym. Ja sobie mam je zapisane i chciałbym w sumie o nich...
Tylko znowu musisz pamiętać, że od tego są wyjątki i musisz pamiętać, że musisz to zrozumieć w pewnym sensie, a nie się wyuczyć na pamięć.
Tak. Tak.
To nie jest pamięciówka.
Wiem. Ja tak miałem...
Ty musisz zrozumieć, czemu te rzeczy są lepsze, żeby też zauważyć sytuację czasami, jak nie są.
Tak, wiem.
To jest najtrudniejsza rzecz w LoLu, że nie możesz wytworzyć żadnych generalnych zasad, chociaż szczerze, ta zasada z nieskipowaniem midwave'a, w zasadzie ona jest uniwersalna, czyli jeżeli nie musisz, to tego nie robisz. To jest tylko jak musisz absolutnie. Coś takiego.
Czy ja w teorii, Bezumie drogi, po dzisiejszej sesji już powinienem perfekcyjnie te 5 zasad wykorzystać?
Na przykład. Więc
Czy mam się nie stresować, jak będzie mi nie wychodzić?
moim zdaniem nigdy nie wykorzystasz ich perfekcyjnie, bo masz prograczy, którzy wbijali rank 1 i też ich nie wykorzystują perfekcyjnie. Zawsze się zdarza failować komuś.
No rozumiem, ale po prostu chociaż je rozumieć i się do nich stosować.
Fajnie by było, jakbyś rozumiał te elementy gry, poprawił je, to powinieneś mieć też efekt z nich jakiś lepszy.
Ale chyba nie dam rady tak od razu. Nagle myślę o tych 5 rzeczach i już to robię w grze.
Znaczy, no zależy o których, bo jeżeli chodzi o to, żebyś nie napieprzał, no nie wiem, no mi się wydaje, że te rzeczy są, zależy od człowieka pewnie, ale myślę, że w momencie, w którym masz nie być off-team, to to, że ty puszując popatrzysz na mapę i się zastanowisz i odpuścisz, no to nie jest coś wyjątkowo do przećwiczenia.
O tych 5 naraz. Mhm.
No to jest decyzja, którą podejmujesz w jednym momencie.
Okej.
To nie jest jakby, że ty masz, nie wiem, klikać inaczej, że coś zręcznościowo robić inaczej, coś, co musisz przećwiczyć, nie? To jest jedna duża decyzja, którą możesz podjąć nawet kiedy nie walczysz, bo ty wychodzisz z bazy, kiedy podejmujesz tę decyzję, czy ty pchasz głęboko, czy nie na przykład.
Czyli muszę po prostu pomyśleć.
Albo idziesz na side'a i myślisz o tym. No jak wychodzisz z bazy, to zazwyczaj się nic nie dzieje, prawda? No idziesz po prostu. No to co, nie potrafisz pomyśleć o tym, co miałeś pomyśleć? Bez przesady, nie? To jest znowu takie założenie, jakbyś był głupi. Totalnie.
No będziesz musiał pomyśleć o tym, no. Trochę ciężej jest ze slow pushem, bo łatwiej jest zaburzyć slow push, na przykład jak za mocno tradujesz, albo jak jakoś tam spele się źle rzuca, to możesz go zaburzyć, nie?
Mhm.
Albo jak znowu za mało kontestujesz na niektóre piki, to one zdobędą na ciebie prio, chociaż nie powinny, bo znowu za bardzo się wkręcisz i znowu za mało skontestujesz jakby, nie? Też się może tak zdarzyć. Ale no nie wiem, to, że wychodzisz z bazy i klikasz bliżej mida, zamiast iść od razu na side'a, albo że nie puszujesz głęboko, kiedy twoja drużyna nie jest pod nic ustawiona, no bez przesady, nie? To jakby nie róbmy z siebie idioty znowu.
No rozumiem. Dziękuję tobie, Bezumie.
Dobra, to ja idę.
Trzymaj się, dziękuję za sesję.
Dobra, do kiedyś, jeszcze się zgadamy pewnie kiedyś, serwus.
Dobra, serwus. Pytanie do czatu. Jedynka na czacie, kto się czegoś nauczył dzisiaj o LoLu. Bo ja się dzisiaj, pomimo że mam w tej grze 25 tysięcy godzin, no dużo rzeczy nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że się pcha falę na midzie, żeby wejść na Drake'a, bo jak nie pusznę, to nie skończę gry. No wow, no tyle, że ja nawet o takich rzeczach nie myślałem. Serio. Ja muszę sobie to wszystko w głowie poukładać. Nie, widzowie, już dzisiaj nie gram. Zrobiłem dla was dzisiaj ekskluzywny content, co prawda obiecany, więc to nie jest tak, że robię wam wiadomo łaskę, ale zrobiliśmy coaching i pogramy sobie jutro. A ja sobie wszystko w głowie poukładam. No i myślę, że jestem w stanie wejść na wyższy poziom Lola. Kocham was cieplutko i widzimy się jutro. Nie wiem kiedy jeszcze dokładnie, bo muszę wstać, wiecie jak to z moim wstawaniem bywa, ale mam nadzieję, że jutro będzie inaczej. Widzowie, z kolejnej rzeczy się wywiązałem. Wasz brusik się zepsuł. Musicie szukać, gdzie was okłamałem. Do zobaczenia. Bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się i miłego wieczoru. Pa, pa widzowie. Dzień doberek, witam. Wstałem dzisiaj budzikiem, widzowie. Mam nawet zdjęcia, jak wyglądam z rana, jak wstałem budzikiem, ale w sumie wam nie pokażę, w sumie dacie to insta na emotę. Od rana Liga Legend będzie. Wczoraj miałem coaching z Bezumem. Dużo rzeczy się nauczyłem wczoraj, o których dzisiaj chcę pamiętać. Da, pierwsza rzecz. Usuń midwave'a przy obiektywach, jak nie zrobi to AD carry. Off team, nie puszować, jak mój team jest off team, bardzo ważne. Totalnie nie tykać fali, w szczególności jakimś Vladem. Shiftować, reset fali Drake, otwierasz mida do side'a, dobra. Da, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, witam każdego z rańca, dzień doberek. Są jest jeszcze szybkie Glovo, energole, a parę Red Bulli, kole zero, 4 butelki, wodę mam. Coś jeszcze?
Jak boli, oj, jak boli.
Może jakieś chipsy? O, Pringlesy. Ale masz ryjec śmieszny z rana.
No, poza tym, że jeszcze mam trochę tego syfa na oku,
Dobry.
to chyba mam nie najgorszy. Trochę czerwony jestem, ale ciepło jest. Chłop mi Vlada wziął na midzie. Whatever, nie wiem, pisałem, że jestem OTP Vlada. To znaczy liczyłem, żeby mi oddał i sam zagrał czymś innym, ale jak patrzę, to Malphite giga siedzi na ich teamek, więc w sumie nie ma co płakać. Czy golisz klatę? Nie, ale sutki gole. No sutki gole, no włosione sutki są takie obleśne. Według mnie. I u facetów, i u lasek. To znaczy, wiecie, wolę je ogolić. To znaczy, mogę przylepić se te plastry i wtedy dłużej, wiecie, no nie rosną, ale powiem tak, facet jak se włosy wyrywa jakimkolwiek czymś takim, to to jest największy ból na świecie. Dobra, git. Postaramy się zaimplementować to, czego nauczył mnie Bezum do gierek. Nie będzie to jakieś super łatwe dla mnie na start. Jak chociaż o jednej rzeczy będę pamiętał podczas gry i wejdzie mi to w nawyk, to będzie git. Na przykład ten off-team i tak dalej. O co chodzi z off-team? No z off-team chodzi o to, że jak ja puszuję na sajdzie, robię presję, chcę wziąć tower, cokolwiek, a mój team awczy, nie robi nic na mapie, jestem off-team. Jeśli zginę w takiej sytuacji, to zginę jak debil, za darmo. Kołpaczek, postawię warda. Jestem, no, ona będzie miała... A, co on robi? Kurwa. No nie wiem. No nie wiem, zabiłem dżunglera, nie? No kurde, prawie. Nie wiem, czy będę miał formie, ale po coachingu się tak czuję, że muszę wszystko robić dobrze, inaczej nic nie wyciągnę, a to tak w sumie chyba nie działa. Nie chcę się forsować, że muszę w każdej grze zawsze się stosować i wszystko już robić, tylko powoli zacząć myśleć po prostu, jak gram, no i tyle. Mam nadzieję, że mi się uda.
Jestem Sigma, widzowie, Sigma.
Kurwa mać. Czy on dalej za mną leciał? Słuchajcie, jakby coaching polegał na tym, że ja dostaję lekcję, nie wiem, 3-godzinną i ja nagle wszystko robię i wbijam czalka, to by każdy miał czalka. To trzeba mocno nad sobą pracować, żeby się poprawić. Bezum mi dał narzędzie, a ja muszę się nauczyć ich wykorzystać i używać mózgu, czajcie. Ajajaj. O kurwa. O kurwa, ale coaching! Ale kurwa coaching! <laughs> Coaching! Ale jestem dobry! Uuu. <laughs> Zajebałem taką firmóweczkę Arquela. Jeszcze nie trafiłem R-ką pod mema. Jestem Sigma! Sigma! Jeszcze trochę zgrifowałem teamek, nie? Że piknę APK, no. W tym meczu jeszcze nie zaaplikowałem nic z coachingu. Tak szczerze. Jeszcze nic. W tej grze jeszcze tak jakbym nie miał tego coacha, ale wszystko w swoim czasie. Nie, dużo wyniosłem z tego coachingu. Dużo się nauczyłem. Tylko jeszcze muszę o tym myśleć. Dostałem informacje, a teraz muszę je wykorzystać i się zastosować. Nie wiem. Może mogłem jakoś lepiej to zagrać. Okej, połowę zdrowia. Jak coś, to ginę od niej. Na 100%. Ale słuchajcie, ona jest u nich drugim najsilniejszym graczem albo najsilniejszym. Ja ją trzymam na linii, a mój teamek dyma. Dla mnie to jest zajebiste. No nie wiedziałem, co piknąć. Zobaczyłem, że fituje, tylko no nie pomyślałem, że będziemy mieli 4 HP. Więc no tak jakby forsuję teraz cały mój team do kupowania Voida. Jak coś, to jeszcze będą jakieś sesyjki, nie? Z Bezumem, widzowie. Git. O, kurwa. Ty no, skasowaliśmy jednego i przegrywamy. Czy to moja wina? Chyba ta. Kurde, no nie wiem, wyjebaliśmy Insta Kajsę, no. A ta Kajsa jest 1-5 w sumie. Ja pierdolę. We need void. Kinda my bad. Picking 4 AP.
Jak tam poziom podniesiony? Jeszcze nie. Muszę wjechać na Vlada. Czemu? Nie mam dipsa, żeby ją zbać? Ale. Nie wiem, no nie mam depsa, żeby zabić Kajsę na full combo. Nie wiem. Tam mamy widzowie 4-10, zagrałem jedną gierkę, no nie ma jednak szans na zmiany. Ta gra o wszystkim znaczy. A zaczną Barona. No, czyli że Vlad się cofa. Nie mamy Warda. Gówno widzę. No. Nie siadło. No dżungler jest totalnie do ciska, ale no to nie znaczy, że ja nie wiem, no ja też chujowo zagrałem, nie? Ja giga chujowo zagrałem, mój pick też był taki se. Myślałem, że gram na jakiegoś AD carry na topie, więc pomyślałem, że Malphite będzie spoko. No trochę tutaj bez sensu, whatever. Go next po prostu. Tak był giga jungle gap. Strasznie nie lubię grać na Varusa, jak mam być szczery. Tutaj będę hitował wave'a, to na pewno. Muszę pamiętać, że on barierę gra. Oczywiście. Może to nie, ale flashless. No muszę to pusznąć. O, Kazuka, no.
Ojej. O, chciałem falę sfiksować, no moja fala wygląda jak gówno jebane. Teraz niestety. No trochę pain in the ass, no gram na jebanego Varusa z barierą. Nie ma co się denerwować, it's fine. O co tu chodzi? I on se przeżyje? Nie. Jakby przeżył, to no... Zagotowałbym się trochę. To i tak nie jest dla mnie worth it. Chłop ma freeza, ja dużo tracę. Nie wiem, jak go tu ograć. No, nie muszę podchodzić. Ja dole, no to jest... Zazerkuję.
Hej, jak on ma? Poczekaj. Jak on ma? Amon-Ra, taki gość, słuchaj, Amon-Ra.
Serio?
Siedzi se z dziewczyną, Amon-Ra.
Come on, bro.
Siedzisz se z dziewczyną w lokalu, Amon-Ra.
Jak ja go tu nie zjebałem?
Amon-Ra. Jeden z twoich 20 kolegów był kiedyś w kryminale. Siedział i on mu mówi: twoi koledzy wstają, jadą cię w dziurę, twoja kobieta wstaje, pluje na ciebie i wszyscy od ciebie odchodzą. A ty takich ludzi nie szanujesz? Takie jest życie. To jest przenośni, bajka, zabawa, gra.
Po co się z nim bije, żeby falę sfiksować? Jak on tu... No nie, chcę, żeby freezował. I tak już dużo straciłem. O kurwa, fliksowałem R-kę.
Jestem po prostu martwy. A puszczę mida? Tak jak mnie uczył Bezum, bo Drake jest. Chociaż to się rozbija o tower w sumie, ale no. Będzie bounce. Nie wiem, czy tu nie wiemy. Reset ma Katarina. GG.
Aha, Sigma, Sigma, jestem Sigma.
Off team jestem. Cofnę. Dajmy FF-a. No ale sraka, kurwa mać. Jeszcze minus 22. Jak mentalno, bardzo dwie raz gierki się trafiły, ale staram się o tym nie myśleć. To dwie giga chujowe raz gierki na dodatek giga duże straty LPK-owe. Ale powiem tak, no jak się załamię, no to już będę rany downował, kurwa, przez kolejny tydzień, nie? No muszę przełknąć gorycz, zacząć grać lepiej, no i coś powygrywać. Na razie to trochę spięty jestem na tym streamie, jak mam być szczery. Nie wiem czemu. Jakąś presję na sobie czuję, że po tym coachu to już powinienem wygrać 100 gier na 100, wbić czas, 2000 LP. Nie wiem, jakąś taką presję czuję. Mi się wydaje, czy domofon dzwonił? No przecież ma kod, kurwa, do drzwi, no. Ja pierdolę, no. Dałem mu, kurwa, kod do klatki, no. Każdy kurier to ogarnia. Jak mam się, kurwa, na grze skupić? I on teraz będzie mi dzwonił do dzwonka, no. Dole. Wow, teraz się mogę na grze skupić, zajebiście. Nie wiem, no daję domofon, notatkę zostać pod drzwiami, nikt mi tego nie ukradnie. Jestem trochę zły. No ciężko się skupić, nie? No jak ci ktoś napierdala dzwonkiem. Dorosły chłop dostaje pod nos i jeszcze mu przeszkadza. No dobra, wyobraź sobie, że zamawiasz zakupy za 2-3 stówy i dajesz notatkę. Proszę zostać pod drzwiami, opiekuję się chorym dzieckiem, nie mam jak wyjść i karmię piersią, a chłop ci nakurwia dzwonkiem. No tak jakby, no po to jest jakaś komunikacja, no nie wiem.
Jest martwa ona. A ja też. Trafiła mnie. Co jest, kurwa? To jest najgorszy dzień w LoLu, jaki mam od kurwa w chuj dawna, nie? No przyrzekam, no. Wszystkie gry tak fatalne, no. Nawet bym powiedział, że trochę mi smutno. Jeszcze mam Branda, kurwa, 0-4 w lesie. Padam na jedno kół w sumie. Ej, padłem w plamie, unfortunately. No, ona podpaliła mnie. Nie wiem. Okej, git. Ginę. Gdzie ona siedziała? Tu mam wszędzie wizję. Tepnęła? Nie ma TPK. Gdzie ona była? Nie wiem. Wszystko po staremu. No na razie run and downuje te gierki, nie? Ale też były trochę unfortunate. Teraz się ogarnę. Nice. Mógłbym teraz, bo za minutę jest Drake, pusznąć topem i użyć tego i flankować. Tak zrobię. To się jakoś nazywało. Shift. Nice. Tak, korki pusznia, idę do Drake'a. Jest Drake za minutę, to zamiast iść na Drake'a, idę tego topem, biorę falę i rotuję przez las na flankę. Ja pusznę bota na pałę. No jest strasznie gorąco. Mam mokre jaja trochę nawet.
Mam Zonię, mam jeszcze Zonię. Ładnie. Huge. Z 1.5.7.6 nie sądziłem, że kiedyś to napiszę. Ogarnąłem pizdę, skupiłem się i skombaczkowałem, nie? Aj, serio? Ale timing erki unlucky. My bad, my bad tutaj. Giga sad get timing. Akurat jak... No dobra, no happens, no. Whatever. I tak jestem zadowolony z tej gierki. Jak na to, że zrobiłem 1-5, miałem mało creepów i dosłownie zżygałem się na własnej linii, to jest spoko. Ale mam ochotę na głupi żart, ale wiem, że nie powinienem o nim mówić, bo będę zły za ten żart, który powiem, bo nie powinienem go mówić. Co robi Bruce w zamku? Penetruje lochy. Nie wiem, czemu chciałem ten żarcik powiedzieć. <laughs> Ale wiedziałem, że wam trochę dam uśmiechu na czacie. Wiedziałem, że zrobię wam tym dobrze, tym żarcikiem. <clears throat> Dobra, GG. I plus 15 LPczków. <laughs> A, plus 16, minus 22.
We are Riot Games, we wanna change LP system. If you have at least 50% win rate or more, you should gain the same LP.
Ej, Riot, ej, mam dodatni win rate, nie? Ja wiem, że MMR MMR-ami, ale 16 minus 22 przy pozytywnym win rate coś jest nie tak. Fix your game.